Z jakich powodów doszło do chrztu Polski? Jeszcze do niedawna uważano, że ten chrzest Polski był spowodowany strachem przed zbrojnym wprowadzeniem tego chrześcijaństwa na tereny Polski. Lecz do końca tak nie było. W przypadku tych najbliższych lat, nawet w tym dalszym okresie, nie było możliwości, żeby czy to Czesi, czy to też Cesarstwo Niemieckie było w stanie wprowadzać na tym terenie chrześcijaństwo. Był to zbyt duży teren, zbyt ciężkie warunki tu panowały, lasy, mokradła, bagna, właściwie niewielka ilość dróg. Tym największym powodem było to, że po prostu Mieszko pierwszy chciał zdobyć Czechów jako swoich sojuszników w walce przeciwko Wieletami. Chciał walczyć z Wieletami, niestety ich sojusznicy, czyli Czesi, byli zbyt dużym zagrożeniem, żeby walczyć z tymi i z tymi. Wprowadzenie chrześcijaństwa, zacieśnienie stosunków z Czechami powodowało, że walka z Wieletami była o wiele łatwiejsza. Dzięki temu miał wolne ręce do walki z nimi, a do tego doskonale wiedział, że to chrześcijaństwo będzie pomagało w jeszcze w jednym, w centralizacji władzy. Wówczas ten władca był nadany niejako przez Boga, więc miał on olbrzymie prawa. Te próby centralizacji władzy były, mogły być również niejako blokowane przez warstwę kapłanów, przez kapłanów, którzy byli kapłanami tych chrześci... Boże, przepraszam, tych słowiańskiej religii. Atak w łatwy sposób rozwiązywał ten problem, stawali się oni niejako nielegalni i wszelka próba ograniczenia władzy z ich strony dla Mieszka pierwszego była od razu likwidowana. Co ciekawe, to, że wzięliśmy ten chrzest niejako od Czech, wcale nie oznacza, że był to chrzest wzięty nie od Rzeszy Niemieckiej. Czesi nie mieli wówczas jeszcze do roku dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego, nie mieli jeszcze własnej organizacji kościelnej. Czesi należeli po prostu pod cesarską Ratyzbonę. Więc chrzest nastąpił od Czechów, ale właściwie od Niemiec. Gdyby Niemcy nie chcieli, nie doszłoby do tego. To, że to zagrożenie siłowe wprowadzenia chrześcijaństwa na terenie Polski nie było wtedy dużym zagrożeniem, nie oznaczało, że Mieszko pierwszy nie wiedział, że w przyszłości może dojść do takich prób. Więc lepiej wcześniej niż później. Chrzest dawał nam też coś jeszcze. Dawał nam możliwość, niejako włożył nam w rękę miecz, który mogliśmy podnosić na inne plemiona, regiony, gdzie było pogaństwo, gdzie mogliśmy sami krzewić chrześcijaństwo właśnie siłowo, żeby ochrzcić, żeby ci ludzie mogli żyć tak jak trzeba, czyli jako chrześcijanie. <laughs> Więc to, co nam jeszcze do niedawna uważaliśmy, że to, co nam groziło, stawało się dla nas atutem, ponieważ mogliśmy te plemiona zgarniać, te regiony pogańskie. No i oczywiście walczyć tam z krzyżem niesionym i wprowadzać chrześcijaństwo. Ważne również było to, że przyjęcie chrześcijaństwa oznaczało wprowadzenie cywilizacji zachodniej. Cywilizacji o wyższym stopniu technicznym, kulturowym niż to, co mieliśmy my na swoim terenie. No niestety byliśmy te kilkaset lat do tyłu, a dzięki temu nadgoniliśmy to szybko, o wiele szybciej staliśmy się, nie zostaliśmy wchłonięci, pokonani. A czemu nie w obrządku wschodnim? Często zadawane jest to pytanie, czy by to coś zmieniło. Raczej nie, tylko po prostu mieliśmy bliżej do zachodu, no i mieliśmy ze względów politycznych Czechów wtedy za sojuszników, wieletów mogliśmy sobie tłuc do woli. Dziękuję za uwagę, oceń, skomentuj, zasubskrybuj.